Witajcie moi drodzy, witam was o poranku. Bardzo się cieszę, że jesteście, że trwacie przy Bogu, że pragniecie zaczerpnąć dzisiaj głębiej z Jego słowa, z tego, co On mówi. A kiedy rozmawiamy o owocowaniu, to mamy na myśli to, że Pan Bóg w nas sieje, my potem wydajemy jakiś plon dla Bożego Królestwa i częścią tego plonu jest też to, że pragniemy Boga bardziej, że przychodzimy do Niego częściej. A dzisiaj otworzymy sobie list do Hebrajczyków, 13 rozdział i przeczytamy 15 werset. Przez Niego więc nieustannie składajmy Bogu ofiarę chwały, to jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Mówimy o owocach, dzisiaj o owocu warg. Jest powiedziane, że z obfitości serca mówią usta. Kiedy nasza mowa się nawraca, kiedy zaczynamy mówić o Bogu, kiedy zaczynamy mówić świadectwa, kiedy <laughs> zaczynamy też dzielić się doświadczeniami, kiedy zaczynamy rozmyślać o tym i w rozmowach z naszymi przyjaciółmi czy z rodziną wyrażać to, tak? Zaczynamy po prostu mieć takie pragnienie, żeby już nie mówić o innych rzeczach nas interesujących, znaczy te inne rzeczy po prostu już nie są aż tak interesujące, tak? Zaczyna nas interesować Boże Królestwo, to co robi Bóg, jaki jest Bóg, co Bóg uczynił. I to wtedy ta nasza mowa się nawraca i jest to owoc naszych warg. Tak? Nasze wargi wtedy owocują takimi pięknymi słowami, które oddają chwałę Bogu. Apostoł Paweł, lub też autor listu do Hebrajczyków, mówi tutaj o tym, żeby nieustannie składać taką ofiarę chwały. Czyli kiedy mówimy o Bogu, to nie chodzi o to, żeby to było od czasu do czasu, tylko żebyśmy nieustannie o Nim mówili, myśleli, wyrażali radość, dziękczynienie, wdzięczność. Żeby te nasze usta były zdyscyplinowane, żeby też, bo wiecie, bo to jest tak, że oczywiście w zależności od tego, jak jest pełne nasze serce, o tym będzie mówiło. To jest jedna rzecz. Ale druga też rzecz jest taka, że nie zawsze czujemy, że nasze serce jest pełne i czasami ulegamy jakimś wpływom ludzi wokół nas, czy jakiejś atmosfery, strachu, wątpliwości, czy jakiegoś, nie wiem, rozmawianiu o trudnościach albo o tym, co się źle dzieje w kraju. I wtedy potrzebna jest dyscyplina, żeby te nasze wargi dostosowały się do tego, co jest wartościowe, żeby te nasze wargi Bogu oddawały chwałę. Żeby to naprawdę była ofiara chwały, żeby to było coś, co my jakby z namysłem mówimy, I wybieramy, tak? Jest to taka nasza decyzja wtedy, żeby nie ulegać tej atmosferze, która nas otacza, i nawet jeżeli wszyscy dookoła o czymś tam rozmawiają, czymś tam żyją, emocjonują się, to my wtedy dyscyplinujemy się i wybieramy, aby oddawać Bogu chwałę. Dobrze jest nawet mową przełamywać tą atmosferę, kiedy widzimy, że ktoś się pogrąża w jakichś złych myślach, albo zaczyna kogoś obgadywać, źle mówić o różnych sprawach, to wtedy możemy wręcz rozmyślnie skierować rozmowę na inne tory, czyli zacząć opowiadać o Bogu, zacząć opowiadać o doświadczeniach, o dobrych rzeczach, o tym, co Bóg robi, o tym, co Bóg zrobił w przeszłości, jaki On jest dobry, o Jego obietnicach. I wtedy ten owoc naszych warg będzie oddawał Bogu chwałę, ale również będzie zmieniał rzeczywistość wokół nas, będzie przemieniał całą atmosferę. I wierzę, że o to Bogu chodzi, żeby nasze serca były przemienione i kiedy wydajemy te owoce, o których jest mowa w liście do Galacjan, to one również będą się wyrażały w naszej mowie, tak? Czyli nasza mowa będzie pełna miłości, nasza mowa będzie pełna dobroci, nasza mowa będzie powściągliwa, czyli nie będziemy sobie pozwalać na jakieś złe słowa o innych ludziach, nie będziemy sobie pozwalać na brudne żarty, na jakieś stereotypowe opinie o innych ludziach czy jakiejś sytuacji. Nie będziemy sobie pozwalać na takie zachowanie, które cechuje ten świat. Tylko w naszej mowie te owoce ducha będą również się przejawiały. Będziemy cierpliwi, będziemy uprzejmi. Tak więc to jest piękne, kochani, że Pan Bóg nas zmienia, zmienia naszą mowę również. Kochany Tato w niebie, dzisiaj przychodzimy do Ciebie z takim pragnieniem, żebyś wypełniał nas, żebyś wypełniał nas swoją mocą, swoją obecnością, żeby ten Twój cudowny świat, świat Bożego Królestwa był w nas, w naszym sercu, ale również w naszych ustach, żeby to się wylewało, to co jest wewnątrz, żeby się wylewało na zewnątrz. Chcemy oddawać Ci chwałę wszystkim, czym jesteśmy, we wszystkich naszych myślach, we wszystkich naszych sprawach, w każdej sytuacji, nawet takiej najbardziej trudnej. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Tak, potrzebujemy nawrócenia nie tylko serc, ale również naszych warg. Pamiętam, kiedyś czytałam książkę Davida Wilkersona, który mówił o nawróceniu naszych twarzy, ponieważ nasze twarze też bardzo dużo wyrażają, jeżeli są takie skrzywione czy poważne, to one też potrzebują nawrócenia, <laughs> czyli takiego rozciągnięcia się, odprężenia w kierunku uśmiechu, w kierunku właśnie tych wszystkich owoców ducha, które powinny być widoczne na naszej twarzy.
Dzięki wielkie za ten poranek. Fajnie, że jesteś człowieku Boży, że się modlisz. Zachęcam Ciebie również do komentowania komentarzy i do modlitwy o tych, którzy potrzebują, bo tutaj mamy społeczność ludzi, którzy również modlą się o siebie nawzajem. Dołącz do tej społeczności, nie bądź tylko widzem, ale bądź uczestnikiem. I do zobaczenia jutro rano. Trzymaj się, z Bogiem. Pa.